A więc elo, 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 dobra, moi drodzy widzowie, tamten odcinek się niestety zniszczył. No, ale będzie też na YouTubie, to będzie taka druga część. No, otwieram tego mega paka, niestety przegraliśmy, ale ready, get price i pum!
Mega pack.
Jak on wygląda. Otwieramy. Patrz, 105 kart. Raz, dwa, trzy.
Uuu.
I tutaj będziemy dostawać po dużo. Wow.
Tutaj też są te skille.
3, 20, wow.
Uuu. Wow.
O, ale dużo rzeczy. Wow, dużo sfinksów.
7 klanów.
Sfinksa mam niedługo, nice. Ile rzeczy. Cieszę się. Fajnie.
Mega pack był otwierany. O ja.
No i ukończyłem ten challenge, tak więc nice, dobra. Możemy na tym pograć.
To czekaj, tylko otworzę level 10 pack.
No, tak więc szkoda, że tamten się odcinek zepsuł. No ale nic. Teraz pogram z Natanem trochę i zakończę ten odcinek. Może jedna gierka. Patrzcie na ten level 41.
O, Evil Mastero mi wypadł.
No. O, ja sobie tutaj bramkarza ulepszę. Bo on jest fajny.
Czekaj, tylko zagram te z kartami.
O dobra, to ja może zaraz też.
Tak do level 10.
A nie, ja nie mogę, bo ja wyczerpałam, mam 0 gemów. No. <clears throat> Ale nic.
Jest level 5.
No, szkoda, że się zepsuł odcinek, ale to nic, bo...
Cheater pack.
No.
Gemy. Gold.
O, collect price. Jest no, kolejny legendary cheater pack.
Gold. Czerwona kartka.
Otwieramy cheater packa legendarnego. Sfinksy, kozacko.
Ej, Legendary Cheater Pack mi wypadł z 10.
Nie, a... O, ja przed chwilą otworzyłem kolejnego. Nie wiem za co, ale fajnie.
Jaką mam Cheater Pack? I jeszcze teraz Legendary Cheater Pack.
Patrzcie, complete, wszystko zrobiłem.
Niedługo mam bula.
No.
Dobra, możemy grać w teamie?
Tak, gramy w klubie.
Ale na bomby.
Nie, zwykły dawaj.
Albo żeby było śmiesznie, to
Ja ci dam 3 gole, żeby nie było z...
na Big Ball gramy.
To jest klub, polecam wbić.
Na Big Ball, na Big Ball.
Argentyna. No nie, czego na Big Balle? Na zwykłe dawaj.
To potem.
Dobra.
I obaj mamy te pucharki, nie wiem, czy zauważyliście.
Nie, Big Balle są słabe.
No nie, no ale to jest bez sensu takie coś. No nie, no dawaj na co innego. To nie ma sensu. Na co innego dawaj. Ja wychodzę.
Okej.
Kurde. Ja wychodzę, bo to jest słabe.
Na fireballa lub na bombabale.
Dobra. Okej, ej, jakiś chłop dołączył do teamu. A, szósty Kinga.
Ja mam reklamkę.
A, to z tym. Mój kolega Adi Prosu. Kanał Adi Adi 2960. Możecie też wbić. Dobra, potem z nim pogram też. Dobra, dawaj na ten.
Tylko mam reklamę.
On dopiero od wczoraj w to gra. Lub od dziś, nie wiem. No. <clears throat> Tak więc, no.
Dobra, to gramy na bombale.
Niedługo... No, nie na bombale.
To na co?
Na zwykłe.
Nie.
Tak.
Ja przegram.
To ja dam ci 3 gole.
Ale gramy na stadium 1.
Dobra, niech będzie.
Dlaczego cały czas ja muszę robić?
Dobra, ja bez... A w ogóle, po co dałeś bez umiejętności, jak...
Ja nie dam, to normal.
A, bo ja i tak nie mam gemów, nie mogę nic zrobić. A, dobra, ja miałem ci dać. Trzymaj.
To 4. Mieli być 3. To 4.
To... Nie 3, no, to będzie za trudne.
4, bo ty mi jednego strzeliłeś.
Ale ty jesteś. No starczy. Dobra, teraz lecimy. Ej, co ty tak jakoś dziwnie tym? Ej, ale to jest słabe, że od środka się zaczyna. Nie no.
A to normal.
A to jest dziwne.
Ale chciałeś normal.
A ja chciałam takie inne, jak zawsze gramy.
Ale nie było innego.
Jak?
No nie było.
No czekaj, bo ja mam lagi jakieś.
Normal to normal.
To nie jest normal.
To jest normal.
Czekaj, ja wyjdę, ja nie chcę tak grać.
No to ja w ogóle nie.
No i dobra. Zagram jeszcze jedną grę. Innym skinem. Dobra, gram teraz wampirem, moi drodzy. Lecimy, bo wczoraj go zdobyłem. Także myślę, że uda się wygrać. No. Żeby też odcinek nie schrzanił. Okej. Okej, za 90 sekund się kończy. Dobra, chwila. Okej, a więc ja już jestem. No niestety strzeli mi parę goli, ale my to mam nadzieję odrobimy. Dobra, tutaj strzelamy gole.
No. Tak myślę, że zostawicie tutaj tak, jakieś 6 łapeczek w górę. To będzie kolejny taki opening z headballa. No, tak więc myślę, że wam się gra podoba bardzo. No niestety tutaj nam gościu strzela gole. No ale zaraz my będziemy strzelać. No nie no, co za... No nie no! No co za ten... Gościu, no. No co za... Ach. Będzie ciężko ugrać. O, dobra. Strzeliliśmy. O, bardzo dobrze. Właśnie, jeśli chcecie pograć ze mną w headballa, no to wbijcie do klubu Argentyna. To tam poszukajcie takiego, no. Nazywam się Marcelek ttv 1, 2, <clears throat> no. Tak więc pozdrawiam, polecam i wszystko tam. Na co byle co gadam. O, dobrze, dobrze, bramkarzu. Dawaj, dawaj. O, dobrze, dobrze, brawo, brawo. No nie no, no nie no. Tak blisko. Nie, dobra. Broniliśmy. No co za... Dał sobie 12 minut. No co za typek. Malinowy. No nie no. Nie możemy tego przegrać, moi drodzy widzowie. Dobra, wygramy. Jest, wygraliśmy! Wow, ale się wydarłam. Przepraszam, ale reklama jest. Okej, a